Dziś mówię Ci, moje ukochane dziecko, nie pozwól, aby ta specjalna wiadomość Ci umknęła. Jestem tutaj, aby zająć się wszystkimi Twoimi problemami i odpowiedzieć na Twoje najgłębsze wątpliwości. Nie jestem tylko Twoim ojcem, ale także Twoim wiernym przewodnikiem, jak pasterz, który dba o swoje stado. W moich ramionach jest uścisk, który przewyższa wszelkie ziemskie czułości, jest ciepły, wieczny i prawdziwy. Twoje życie ma dla mnie nieocenioną wartość. Chronię Cię i napełniam Twoje dni moją nieskończoną miłością, od świtu do ciszy nocy. Nawet gdy śpisz, zawsze czuwam, chroniąc Cię przed niepewnością. W chwilach pokoju głaszczę Twoje włosy i szepczę słowa pocieszenia, które leczą rany Twojego serca i wzmacniają Twój duch na nadchodzące wyzwania. Otulam Cię spokojną radością, dając Ci odwagę, aby stawić czoła każdemu nowemu dniu z wiarą i siłą. Bądź odważny, moja ukochana. Napisz amen w komentarzach i podziel się tą wiadomością z trzema osobami, aby moja łaska dotarła również do nich. Nie pozwól, aby strach przyćmił Twoją drogę. Pamiętaj, że ze mną u Twego boku żaden przeszkoda nie jest nieprzezwyciężona. Moce ciemności nie mają władzy nad Tobą, ponieważ jesteś pod moją ochroną, wspieraną moją obietnicą obrony przed wszelkimi przeciwnościami. Chwyć się swojej wiary i idź tą wspaniałą drogę, którą stworzyłem dla Ciebie, nie wahać się przyjąć każdą łaskę, którą wysyłam. Bóle Twojej przeszłości wrzuciłem w głębiny morza, a smutek, który obciążał Twoją duszę, przekształciłem w boską radość i odporność, podnosząc Twoje istnienie. Tu, w mojej obecności, znajdujesz się, a te słowa miłości, którymi się z Tobą dzielę, na zawsze pozostaną w Twoim sercu, prowadząc Cię jak latarnia w stronę obfitości, która nadchodzi. Nawet gdy czujesz się słaby, pamiętaj, że we mnie znajdujesz schronienie. Moja obecność jest niezłomnym sanktuarium wśród burz życia. Zaufaj mojej wiecznej miłości i pozwól, aby była kotwicą, która utrzymuje Cię stabilnie w burzach, oświetlając drogę do Twojego przeznaczenia. Gdy postępujesz w swojej podróży, wiedz, że mój Duch Święty idzie u Twego boku, otaczając Cię moją miłością bez granic. A gdy nadejdą chwile bólu lub niepewności, pamiętaj, że nawet w próbach życia pozostaję wiernie u Twego boku. Zaufaj moim obietnicom i mojej niezmiennej trosce. Jeśli chcesz zawsze otrzymywać moją łaskę, napisz amen w komentarzach i podziel się tą wiadomością z tymi, których kochasz. Jestem tutaj, chroniąc Ciebie i Twoją rodzinę moją bezwarunkową miłością. Wiedz, że jesteś dla mnie głęboko ceniony.